Gdyby, mówię, gdyby nie to, że kurwa sielska nie ma, to się skończyło całe, to bym...
Ale w sumie tak na dobrą sprawę to ci auto jednak kolega skasował na trzeźwo, nie?
O ile był trzeźwy.
Sorry, musiałem do tego... Nie był?
No. Nie wiem. Chyba był, ale w sumie chuj wie.
Sorry, musiałem do tego kurwa.
No tak, no.
Zjebał po całości.
No zjebał w chuj, no.
Znaczy wiesz co, ja powiem ci tak, jak ja bym od ciebie pożyczył, to bym raczej oddał, nie?
No ale mówię, co się stało, to się nie odstanie i chuj, no.
Ale nie kupuj malucha, to po prostu.
No tak, no.
Ale mówię, maluch jest... Znaczy ja wiem, maluchem się... Kurwa, wiesz, on jest niby fajny, ale nie, serio, on naprawdę... Boxer jest chujowy, naprawdę. Znaczy ja nie mówię, że on jest zły, ale jest po prostu...
Ale powiem ci, że ja się zastanawiam, czy by za jakiś rok, jak będziemy mogli się złożyć, to by nie kupić jakiegoś BMW do upierdalania.
Zasadnicza sprawa to jest taka. Jak bardzo znasz człowieka, bo będzie zrzutka, tak?
No.
No to pierwsza sprawa. Jak bardzo znam tego człowieka, nie? Jak on jest bardzo pojebany, czy jest bardziej niż ja? Jak bardziej niż ja, to bym się zastanowił. Jak jest...
Nie jest.
No to spoko. Ale szczerze, tak, powiem tak. BMW trójka, piątka, siódemka, trójka.
No. No trójka, no nawet więcej by nie.
No to ja ci powiem szczerze, ja bym, dobra, to ja mówię osobiście, nie? Ja bym nie dał więcej jak 3000, a myślę, że się cena zaczyna od 5-6. Ale mówię, ja osobiście bym nie dał.
Zależy co stanie, ale to się zobaczy, kurwa, nie?
Znaczy powiem ci tak, ja miałem trasową ekipę, która miała Civica i BMW trójkę tego nie rekina, tylko co to było po... BMW trójka, nie powiem, Civica też jeszcze pamiętam, nie?
No.
Ale powiem ci tak, BMW też odpalałem. Dobra, powiem ci tak jak było z Civiciem, może inaczej, nie?
Okej.
Honda Civic Classic, nie?
Piątka, szóstka.
Piątka, piątka, 90.
Piątka, zajebiście, no. No.
To był generalnie wóz. Pan Rafał se jeździł z WWA do kupę. Ty, mam działkę tu i tu, kutas, dawaj konsolę, ty, Robert, dawaj telewizor. Generalnie trochę było na tył, nie? Wiesz o co chodzi, wiesz, to jeszcze były CRT-ki, nie?
No, no, no. No tak.
No. I ten. I oni ogarnęliśmy, my tam, wiesz, po śniegu jechaliśmy tym Civiciem. Ale wiesz, powiem ci tak, no to jak byliśmy w gruncie tym Civiciem, to jak się mogę. Ale w marcu na przykład pan Rafał sobie wymyślił, ja podniosę zawieszenie. Jak podniósł zawieszenie, To wszyscy musieli te proklatki zwalniających wypierdalać. Rozumiesz, o co chodzi, nie? No. I to jest człowiek, który się tego nie wstydzi, mówi, że zjebał, więc wiesz.
No, zamknij tą dupę, kurwa.
Powiem ci tak, tym Civiciem Wartburga wyciągaliśmy 353 i ten Wartburg, powiem tak, ja wiem też ludzi, którzy jeździli Wartburgiem 353, on też sam wyciągnął, tylko po prostu rzeczywiście za bardzo chciał w zakręt, pierdolił się do rowu, nie?
No.
On był po 45 kątów, nie? Wyciągnęliśmy go. Znaczy wiesz, to nie było tak, że nawet on coś chciał, wiesz, zatrzymaliśmy się, ty. Ziomek tu się Wartburgiem wyjebał. Potrzebujesz coś? Ale mówię, naprawdę nie przepłacaj kurwa za Civica, za BMW. Nie dlatego, że to są po prostu dobre auta. One nie są tyle warte, naprawdę.
Tak.
Znaczy powiem ci tak, no zobacz. Spójrz na mnie i zobacz, że ten człowiek upalał kaszlaka na 100 zł, nie? I w tym momencie, wiesz, odnieś się to do ten kaszlaka, nie?
Jak jest czerwona, to znaczy, No, no.
On nigdy nie był drogi.
To jest nierealne.
I szczerze mówiąc, nie, serio. Powiem ci tak, kaszlak przy tej masie on palił około 8 na 100. Bardzo dużo. Jak on wypalił 5-6, to spoko, ale on palił 8. Znaczy wiesz, też nie jestem tak jak ten, bo to bieda, że wypalić ten kaszlak i chuj mu w dupę, nie?
No.
Ale wiesz, w Polsce ktoś miał kaszlaka, to po prostu miał, wiesz, to jeszcze lata 90. i wtedy 2000 to i tyle, nie? Ja pamiętam, jak kolega mi podszedł, masz swój kaszlak, ja mówię tak, a chcesz siedzenia kubełkowe? Ja mówię, człowieku, ile chcesz za te siedzenia kubełkowe? 200 zł. Masz na tego kaszlaka. No patrzę, ja stówę dałem, coś jeszcze. Naprawdę, to kurwa jest naprawdę za grosze go nie ma. Nie znajdziesz teraz kaszlaka.
To nie ma, nawet za 1000 nie znajdziesz.
Nie ma. Powiem ci tak, 1500 do dwóch to jest maksymalna cena, którą dałbym za kaszlak. 3000 dałbym za Fiata dużego i Poloneza i mówię, w zajebistym stanie, nie to, że tam do remontu, w zajebistym stanie, nie więcej. A wiesz, to, że sobie ludzie strzelą takie ceny, to jest to nie jest tyle warte.
To i pływa ono, księce dziś ładują.
Nawet wiesz, nawet powiedzmy, kupisz go za 20 tysięcy, tam powiedzmy, że wiesz, tip-top, on ci się wykrzaczy. To jest duży Fiat, to jest duży Polonez, on ci się spierdoli, bo on po prostu ma to w genach, nie?
No tak.
Dobra, ja wiem, o co ci chodzi, żeby się przejechał, super, ale powiem ci tak serio, zacząłbym od tych wariatów w fankach, nie? Ty wiesz, Raz na godziny.
No.
Powiem ci tak, ale słuchaj, dawaj, dobra, chuj, wydam stówę i se pojeżdżisz godzinę, dwie, wiesz, ale taki konkret se pojeździsz, będziesz wiedział, z czym to się je, nie? Bo godzina druga, trzecia, już się zacznie wkurwiać, bo wiesz, jak to wynajmiesz na 15 minut, 20 minut, o super, wiesz, retro. Wiadomo. Ale jak ci zgaśnie, kurwa, na autostradzie raz, drugi, trzeci, to się wkurwi, nie? O to chodzi. To nie, naprawdę, to nie jest tyle warte, nie? A dobry biznes to jest ściągać się za te pieniądze. No mówię, ja miałem sytuację, żeby kupić dużego Fiata Tip Top za 500 zł w 2003 roku. Gość mnie przebił 50 zł. Ale to Fiat to był kurwa Tip Top. To jest taki, wiesz, tak jak teraz to jedyny taki, to 15-20 tysięcy, nie taki.
No.
Tylko że on kosztował 500-600 zł i to było siła cena, teraz to pierdolę.
No wiadomo, no.
Nie, serio, nie przepłacaj, bo to wiesz, to ja myślę, tak samo jak dla Warszawy czy coś.
Ale wiesz, prawda jest taka, że z auta, które mi się najbardziej marzy na świecie, to jest Miata.
No. No.
MX-5 Mazda. Ci powiem tak,
Nie.
tak w Polsce nie ma chuja. Bym musiał jeździć zapierdalać do Ameryki, z Ameryki sprowadzać, nie? Tak właściwie.
Ja bym próbował jednak bardziej z Europy, ale to już jest ciężko.
Jest chuj ciężko. Najpierw chciałbym ją wypożyczyć na 2 dni, kurwa, za jakieś 500-600 zł powiedzmy nawet, nie? Wypożyczyć na 2 dni, kurwa, zobaczyć, jak to się jeździ.
Licz bardziej 2000. Mówisz Ameryka bardziej, tak?
Ale nie mogę się wypożyczyć, kurwa, na 2 dni.
No to mówię, ale Ameryka bardziej?
To Ameryka bardziej.
To gdzieś 1000, 1500.
A. No.
No. Okej.
Zobaczymy, kurwa, czy w Polsce można coś da radę, nie? Pożyczyć, chuj wie.
Ja generalnie jak znasz właściciela, to tak.
No.
Jak znasz właściciela, to tak.
No nie znam.
No ja wiem, ja też nie, ale mówię ci, o co chodzi.
No.
Bo to tak zajebiście, wiesz, o co chodzi, nie? Znaczy ja nie wiem, ile ty miesięcznie zarabiasz, wiesz. Jak zarabiasz 10, to możesz się pochwalić. Jak zarabiasz 5, to możesz się pochwalić. A jest.
Obecnie chuja zarabiam.
2, 3?
Człowieku, ja mam 19 lat, kurwa.
No to ja wiem, dlatego mówię. Ile zarabiasz? 2, 3, 5, 10.
Miesięcznie?
Tak.
Niecałe dwa. To jest tak, wiesz, tak.
To ci powiem, dobra, to tak szczerze, kurwa, ściągamy na ziemię. Ani Nie stać na Miatę, ani cię nie stać na małego Fiata.
Obecnie nie, obecnie nie.
Nie, to mówię poważnie. Ale słuchaj, ale nawet nie dlatego, że cię nie stać, że to są drogie auta, tylko po prostu popierdoliły ceny.
No tak,
I Kasaka i Miatę. Bo miał o czym mówić, więc.
ale mimo wszystko, jakbym zdobył Jelcz za 5 tysięcy, jakbym miał Jelcz, to bym i tak musiał jechać do Ameryki, żeby sensowne pieniądze to kupić, kurwa. Taka jest prawda, no.
Ale wiesz, to jest inna sytuacja, bo masz kasę własną.
No tak, no tak.
W tym sezonie następny to ja więcej
Bo ja nie mówię, że teraz to bym chciał jakiegoś kurwa Cruza E36 za powiedzmy 2-3 tysiące.
Nie, nie, nie. E36 też.
Serio, moim największego
No przepraszam. E36 za ponad 2-3 tysiące też już nie ma.
i to i to jak poszli na browara do Anonymusa, to też traciłem
Ja bym, powiem ci tak, co ja bym zrobił. Ścignął tego frajera, który ci rozpierdolił auto i wtedy by to.
rowerem.
Tak, nie, 2-3 tysiące za auto z BMW nie ma opcji.
10 minut ze światłami.
Znaczy może kupisz. Znaczy wiesz, jak ci człowiek, który się nie zna na motorach, ci mówi, że 2-3 to jest za mało, no to wiesz, no to jakiś dres na nie.
No tak, tak.
Znaczy generalnie samochody się kupuje po znajomości. Ja miałem raz mówię, ja miałem kasa w kolegów, to mi wprost mówi, słuchaj, zajebali mnie Kanary na stówę. Jak dasz stówę, jest okej. Za taką kasę. Tak. Cia. Dałem mu stówę, dałem jeszcze 5 jakieś kup piwa dla siebie dla mnie, bo pisze będziemy radio ogarniać. I ty. I ja od niego wyjechałem autem za 100 zł, nie? Tyle mi się zapaliło na wiadukcie. Teraz był problem. Autem za 150, maluchem za 150 w 2003 dojechałem za pomocą kolegów do domu, tak? Ja tym autem potem jeździłem, upierdolił mi się ten, jak to tam, wahacz. Naprawiłem go za 50 zł kolegów, bo normalnie by nie naprawił. Tak to wyglądało. A po 2 tygodniach się naprawdę ujebał. Było cztery osoby ze mną na pokładzie. Dobra. Andrzejku, naprawisz?